Dzień dobry, nazywam się Adam Zawistowski. 10 lat temu studiowałem na Politechnice Białostockiej. Byłem w samorządzie studentów, w Radzie Wydziału, w Senacie Uczelni. To ukierunkowało mój kierunek i chęć poznawania i świata, dlatego też studiowałem i na zagranicznych uczelniach. Obecnie prowadzę firmę deweloperską w Białymstoku, hotel i Politechnika potrafi dać naprawdę dużo każdemu, kto chce się rozwijać, kto dąży do czegoś, co naprawdę może zmieniać świat i poprawiać życie ludziom. Także otwieram w tej chwili fundację, która będzie pomagała lokalnym mieszkańcom w problemach z dostępem do medycyny, do edukacji i zdrowia.